W tym wideo też pokażę, jak stworzyć krótkie wideo na YouTube w CapCut na P C. To naprawdę proste, wystarczy, że podążysz za moimi krokami. Potrzebujemy tylko zaimportować niezbędne pliki. Na przykład stwórzmy krótki film z jednego wideo. Następnie wystarczy przesunąć go na oś czasu, żeby wyglądało to tak. Ale jak widzicie, teraz nasza rozdzielczość nie pasuje do filmów Shorts. To wygląda jak zwykłe, zwykłe filmy, więc musimy zmienić format naszego wideo. Jak możemy to zrobić? Uch, musimy zmienić kilka ustawień. Więc w, w tym centralnym menu z odtwarzaczem uch, znajdź opcję w prawym dolnym rogu. Oryginał, musimy po prostu na to kliknąć, a potem wybrać rozmiar Shorts to dziewięć na szesnaście. Więc e, jeśli klikniesz, możemy zobaczyć, że nasza, uh, nasza strona odtwarzacza, odtwarzająca um, obszar zmienił się na format short. Więc potem musimy zmienić rozmiar naszego wideo, żeby pasował do naszego. Nasz uch krótki, uch, nasz krótki uch, ekran czy coś w tym stylu. Więc musimy zmienić uch rozmiar. Musimy skalować wideo. Jak widzisz, teraz to wideo jest jakby na pełnej stronie, ale u, możemy, u, możemy wybrać część tego wideo, którą chcemy pokazać. Na przykład centralną część lub nawet tylko lewą stronę albo prawą stronę. Więc sugeruję, abyś to przemyślał, uch, żeby rozpoznać, którą część wideo chcesz pokazać. Tak więc potem, jak widzisz, to jest po prostu proste wideo w formacie short. Teraz możemy dodać jakiś tekst, możemy edytować audio, możemy dodać tekst, więc w menu po lewej stronie po prostu kliknij tutaj, przeciągnij i upuść. Możemy dodać coś takiego jak, możemy napisać coś w stylu natura albo coś w tym stylu. Więc potem nasz short jest gotowy do eksportu. Um, to jest prosty przykład, ale myślę, że najważniejsze jest um, pokazać, jak go stworzyć, ponieważ każdy film ma pewne różnice. Musimy więc poznać podstawy. W ten sposób możemy stworzyć short. Więc po tym w prawym górnym rogu aplikacji kliknij na eksportuj, właśnie tutaj. Następnie możemy wybrać potrzebną jakość z niezbędnymi ustawieniami, które chcemy zmienić. Zmień rozdzielczość, dwa tysiące jest wystarczające. Możemy zmienić tytuł. Na przykład może to być Nature.
Więc po tym nasz film jest gotowy. Możemy również zmienić przy okazji liczbę klatek na sekundę. Możemy zmienić ją na sześćdziesiąt F P S. A, czy dalej? Myślę, że to w porządku zasadniczo. A potem możemy po prostu kliknąć eksport. Teraz nasz film zostanie wyeksportowany, a potem możemy go z powodzeniem przesłać na nasz kanał na YouTube w sekcji Shorts. Tak więc to jest sposób, w jaki możemy stworzyć krótki film w CapCut na P C. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie użyteczny. Jeśli tak, proszę polub ten film, zasubskrybuj mój kanał i napisz swój komentarz. Przy okazji mam wiele różnych tutoriali o tym programie w tej playliście. Do widzenia.